Ja nie pamiętam, jak w to się gra. Znaczy nie wiem, jak w to się gra teoretycznie, bo nie ustawiałem tego nigdy. Ale widziałem. Ale widziałem, więc mam jakieś tam mini pojęcie. Ogólnie chyba z tego, co jeżeli to jest ta mapa, no to mamy oczywiście, dobra, czekajcie, FFA albo Alliance, albo Two Player Teams. Dobra, gramy na dwa Alliance. Jak gramy? Jakim mode? FFA, Alliance albo Two Players Teams.
Znowu wywaliło. Dziwne.
No to nie wiem.
Gadolina też.
Dobra, to co? Wybieramy FFA, co?
Że będzie FFA.
Dobra.
Ja kuźwa jestem.
Okej, i to tutaj macie swoje bazy, widzicie? I możecie zacząć budować sobie.
Właśnie nie.
Macie tutaj różnego rodzaju terytoria Europy i musicie po prostu budować w tych. Dobra, żeby przejąć dany bunkier, trzeba po prostu wejść w ten krąg.
Masz już jakiś cel? Atakują nasze oddziały!
O nie, atakują mnie! Norwegię mnie atakują! Dobra, Norwegię im oddam tutaj, Norwegian. Ale gdzie jestem? To jest kawałek Polski tutaj? Gdzie jest Polska?
Atakują nasze oddziały!
To jest kawałek... A, Polska jest tutaj, to jest chyba gdzieś Polska. A, to na pewno nie jest ta mapa, okej. Dobra, zbudujemy się tutaj, od tej strony, gdzieś tutaj z Litwy mniej więcej, z terenów Litwy.
Gotów do strzału! Gotów do strzału!
Idziemy przejąć tutaj to! Idziemy przejąć terytoria młodego. A, to jest income. Czekajcie, tu są jakieś karabiniarze, sniper troop. O, zbudujemy paru snajperów.
Atakują nasze oddziały!
I przejmujemy sobie ten tutaj terytorium. God damn it, ale to jest trudne do przejęcia tutaj to. Dobra, zabiły. Nie mogę stąd się ruszyć, kurde, wiecie? Czekajcie, bo tu mam jedną bazę. A, tu mam drugą bazę. A, okej, dobra. Ciekawe, mógłbym spróbować. A ktoś coś już podbił, czy nie? No musiał tutaj ogarnąć, czekajcie. Recruit a warrior. Warrior. Dobra, on ma mało HP, więc zaraz tutaj przejmiemy to i będziemy powoli ruszać się. Zrobimy sobie front. Będziemy ruszać na zachód powoli. Dobra, po prostu zbudujemy dużo warriorów. Oh yeah, szykujemy wojenkę, kurde. Let's go. Wywaliło niespingowanych, aha. Dobra, i patrzcie, przejmujemy młodemu tutaj. Młody niestety nie może. I patrzcie, przejmujemy sobie i opa. Ten teren należy do nas. Jednego musimy tutaj zostawić. Jednego musimy tutaj zostawić z tych. I lecimy dalej, front robimy, front. Powoli to będziemy sobie tworzyć. Co tu mamy? Kolejną osobę. OSTR, ostry. Jedziemy tego ostrego.
Boom.
A skąd się bierze resursy?
A one się tam respią co jakiś czas. O nie, ktoś tutaj ten! O kurde, tebak. Bronić! Bronić się! Kurde. Oj, przejęli mi. Ole mi tu front zrobili.
A, bo to są tury.
No, to są tury po prostu, no.
Na takiej zasadzie, dobra.
Next turn in. I tury i dostajesz po prostu ten, nie? Złoto. Healer, sniper trooper, F healer, recruit a mayor. General. No. Dobra, budujemy sobie. Ale tutaj, kurde, zrobił sobie bazę. Patrzcie, jak on przyjmuje tutaj, co on robi w tym. Wiecie co? Zaatakujemy go od tyłu, albo nie, dobra. Wiecie co? Robimy to od przodu. Let's go, przejmujemy to. Przejmujemy, robimy tutaj Rosję! Russian Nexus. A to jest tylko healer, więc tego healera możemy sobie zabić. Patrzcie, boom. Przejęte, przejęte, okej, mamy tutaj. Musimy teraz bronić, bo on stąd na pewno będzie gdzieś lazł, tak mi się wydaje. Zaraz kolejna tura się zacznie. Okej. A jak tam bitwy inne? Boże, tutaj jest jakaś, co to jest? A, to jest Hiszpania, a to jest Portugalia, patrzcie. Kto tutaj ten? Ja mam jedną ten, w Hiszpanii, zobaczcie. Ktoś przejmuje ten. Nie, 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 ja nie mogę. Tu trzeba różnego rodzaju fronty sobie ustanawiać po prostu. Dobra. A gdzie ty jesteś, Izdi?
Ja jestem w Szwecji?
Na terenie czego? Gdzie?
Szwecja, Norwegia? Tak?
Szwecja, Norwegia. A ty tam, ty nordyckie kraje podbijasz, tak? A.
Ja robię to, co prawdziwy Polak. Zajmuję Anglię.
Naprawdę?
<laughs> No, poważnie ci mówię. Już prawie cała moja, nie?
Potrzeba więcej złota.
Dobra, on mnie tu zaatakował!
Atakują nasze oddziały.
O kurde, gdzieś tam mnie atakują. Boom, trooper! Atakować, przejmiemy mu to! Yeah, Blitzkrieg Nexos! Nexos Blitz!
<laughs> Ekstra.
Boom! Przejęte. Dobra, przejąłem. Ale tu się kurde budujemy, powiem wam. Tu się nieźle budujemy. Jesteśmy już na tym. Na Białorusi. To Białoruś, tak? Tereny tutaj mamy. Nice, bo tu gdzieś Polsza jest. Powiem wam, Ksuden tutaj jest. Okay, następna tura, to możemy sobie przejąć. Tylko tu potrzeba paru healerów, rekruta healer.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Dwóch healerów tutaj sobie weźmiemy, którzy uleczą nas. Dobra, nice. Nice.
Atakują nasze oddziały! Potrzebna jest moja pomoc? Jak sobie życzysz?
Go, lecimy. O, niszczymy go.
Jestem twoim sługą.
Dobra, co my tutaj mamy? Co wy się tak nie odzywacie? Odzywajcie się, ej, panowie.
Bo się leje.
Tary, co się leje? Ja tu otwieram fronty. <gasps> Przejął mi! O, dziad jeden!
Jak sobie życzysz.
Wojna!
Tu wojna jest od samego początku.
To jest World War! Patrzcie, co on tu robi.
Co ci dolega? Słucham, przyjacielu. Już się robi.
Patrzcie. Boom! Jedziemy tu z Ksudenem. Ksuden się chyba zbyt pewnie poczuł.
Potrzebna jest moja pomoc. Słucham, przyjacielu.
O kurde, ale Ksuden Blitz mi zrobił.
Potrzebna jest moja...
Trzeba będzie wycofać front.
Przepadnij, czarci pomiocie!
Dobra, cofamy front, cofamy front. O mój Boże. Ale nas atakuje ten Ksuden. Oh shit. Dobra, teraz tutaj. Mamy lepsze pozycje, powiem wam. Nice. Wybronimy się chyba. O kurde. Kurde. Porobił mnie tutaj. Ale tu z Ksudenem toczymy wojnę niezłą. Shit. No nie! Ole mnie tutaj O kuźwa mać. Dobra, powiem wam, że tutaj mamy Anglię. Gdzie jestem? I'm in Scotland! Jestem w Szkocji. A to co to tutaj jest? Holy shit, gdzie jestem? Co to jest? Islandia? Island? Marine Mayor. Marine Warrior. Mogę Marine Warriora zrobić. Powiem wam, że tutaj to mamy niezły front, kurde. A bo tutaj zobaczcie, żołnierzy jest pełno. Tu mi się, kurde, ten. Nawet będzie Ksudena tutaj skasować. Boom! Przejęte.
Mam bestię na celowniku!
Ksuden dobrze walczy, kurde. Trzeba stać w tych kręgach po prostu.
Ale mi się cały czas, kurde, tyle samo tego. Kasy odnawia.
No tak, bo w zależności chyba ile baz masz, tyle dostajesz. Dobra, powiem wam, że chyba trzeba będzie spokojnie tutaj. Tu mnie wzięli nieźle. Możesz wziąć sobie tą Litwę! I inne jakieś tam gówna. Okej. Ale to nie jest koniec. Ja! Nexos. Przetrwam. Tu młody ma bazę. Dobra, wiecie co? Zaczniemy sobie tutaj taką ofensywę bezpiecznie. Ofensywę zrobimy ze Szkocji i z tego, z Islandii. Islandia, tak to się nazywa? To u góry, kurde, bo zapomniałem już, kurde. Okej.
Irlandia, Belgia. No właśnie tutaj chcę tak zrobić. Ireland, Scotland. Dobra. Musimy poprzejmować tutaj bazy.
Gotów do strzału! Gotów do strzału! Gotów do strzału! Masz już jakiś cel?
Dobra, poprzejmować trzeba tutaj, zobaczcie, widzicie, tu mam dwie bazy, które mogę sobie spokojnie przejąć.
Ktoś jest ranny?
I będę walczył na tym froncie tutaj. Wielka Brytania. Wielka Brytania, tu Nargi siedzi, kurde. Dobra, idziemy, let's go.
Potrzebna jest moja pomoc?
Przejmujemy tutaj całe Gandoli. Jakieś portowe miasto tutaj jest, zobaczcie.
Poczuj mą złość.
Ale jestem tu na osobnieniu, tylko bym musiał statkami tutaj pływać.
Atakują nasze oddziały!
Dobra. O nie, nie, przejąć ten krąg! Okej, dobra, przejęliśmy. Dobra. Cała tutaj Ireland, Scotland jest nasze. Teraz tu musimy, Suden tutaj jest, kurde, byśmy musieli przygotować armię, wiecie co? Chyba tak zrobimy. Marine General, attacks. A przygotujemy, przy następnej turze przygotujemy tutaj na Islandię skok. Jesteś w Irlandii, jesteśmy w Irlandii, Boże, Irlandia, tutaj, to, dobra, okej, to tutaj, ogólnie w Great Britain, w Zjednoczone Królestwa Brytyjskie, no. God damn it. Azerbejdżan, kurde, Azerbejdżany, kurde. Nie no, tu Turki to gdzieś tu na dole są, kurde. Bo ta mapa tutaj, bo tutaj jest Polska, tu o, tu musi być Polska, bo zaraz nad tym mamy tutaj te kraje nordyckie, Norwegia, Szwecja, Sweden.
Gotów do strzału! Gotów do strzału! Gotów do strzału!
Wiecie co? Jakbym tutaj mógł warship, transport ship, no właśnie, transport ship mogę zbudować i patrzcie.
Masz już jakiś cel?
A nie ma nikogo, kto by to bronił. Czekajcie, tu muszę zostawić jednego. Okej, zostawię go. I patrzcie, statkiem wypłyniemy tutaj do góry.
Czego ci trzeba?
A, to są mariny, zobaczcie. A, dlatego to się różnią ci. Dobra, wyładuj wszystkich tutaj.
Tak, panie.
Ty, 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 ty.
Gotów do strzału! Gotów do strzału! Gotów do strzału!
Dobra, przejmujemy tutaj Iceland.
Masz już jakiś cel? Tak jest.
Będziemy musieli od tej strony tutaj zacząć tutaj naszą ofensywę.
Palancie.
Marynarka wojenna! Żołnierze marynarki wojennej. Dobra, let's go. Lecimy.
Jestem twoim strzelcem.
Dobra, przejęliśmy tutaj to wszystko.
Boom, Conquer! Dobre, Conquest niezły. Okej, poprzejmowane.
Nasze oddziały!
O kurde, wrypali mi się tutaj. Nargal! O nie! Ta zniewaga krwi wymaga całą flotę! Wysłać całą flotę!
Jestem twoim strzelcem!
Tutaj zorganizować obronę trzeba.
Potrzeba więcej złota.
Całą flotę musimy wysłać z powrotem. Nargal, nie ujdzie ci to płazem! Nargalu, mówiłem ci, że to ci się nie powiedzie.
Masz już jakiś cel?
To było głupie z twojej strony. O kurde! Wyładował to wszystko znowu.
Masz już jakiś cel?
Nargal, nawet nie próbuj.
Jestem twoim strzelcem!
Nawet nie próbuj.
Czego ci trzeba?
Będę bronił tych terenów.
Ruszać! W porządku. Tak jest. Masz już jakiś cel?
Co ci dolega? Przepadnij, czarci pomiocie!
Go, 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 atakujemy. Atakować.
Poczuj mą złość. Co ci dolega? Przepadnij, czarci pomiocie! Jestem twoim sługą.
Dobra.
Słucham, przyjacielu. Oczywiście. Potrzebna jest moja pomoc?
Ja się tym zajmę. Jestem twoim strzelcem.
Oh no. Oh no.
Oh yeah.
Czemu dostałem tylko tak mało income'u? Tu income się...
No właśnie nie wiem, od czego to zależy.
Chyba income zależy od tych. Kurde, bo ja się tak chwalę tutaj.
Atakują nasze oddziały!
Nexos?
Słucham cię.
Mógłbyś zmienić kolory jakoś na mapie, żeby było widać po prostu, gdzie kto jest, a nie że wszystko jest czerwone i twoje tylko białe?
Aha, tak. Tak, dobra. Dobra, pozamieniałem już.
Atakują nasze oddziały!
Dobry punkt. Tu, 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 tu.
Potrzeba więcej złota. Gotów do strzału! Gotów do strzału! Gotów do strzału!
A Nargal przejął kontrolę nad wszystkimi tymi brytyjskimi królestwami.
Ja się tym zajmę.
A skąd ja tu mam ten?
Tak jest. Ja się tym zajmę.
Lol.
Czas ruszać!
Weszło.
Aha, bo tu chodzi o regiony, nie pojedyncze te.
Potrzeba więcej złota.
Jako regiony?
Zobacz, jeżeli ja mam przejęte teraz dwie wyspy, nie?
No.
One są traktowane jako dwa regiony i mam dwa razy taki up income, nie? To o to tu chodzi, a nie o przejmowanie, wiesz, pojedynczych tych zamków.
Ja tutaj...
Nie no, nie będę się tam bił, kurde.
Stary, chcesz, możemy zawiązać pakt o nieagresji. I możemy razem.
Dobra, zawiązujemy.
Ej, zobacz, bo tutaj...
Jest już zawiązany.
Ej, nie, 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 bo Macioch, zobacz co ma Macioch, stary.
No ja wiem, widzę, co on ma. <laughs> Przypał trochę.
Kurde, on przejął całą tutaj, co to? Tunezję, całe, kurde, Maroko. Wszystko tu, koko, koko. Portugalia, Hiszpania. O ja pierdyle, co on tu ma? Ja pierdzielę, Francja, Niemcy, teraz do Włoch leci. O ja pierdyle! Co tu? Ten Maciox, ej, tu trzeba chyba ogólnoświatowy ten, ogólnoświatowe porozumienie.
Ruch.
Ja wydaje mi się, że tutaj trzeba zebrać jakieś ten, ogólnoświatowe porozumienie dotyczące wagi
Bicie Maciora.
Sorry, już jest.
spraw, kurde, ten. No nie, no całą, kurde, Rzym przejął, kurde. Całą Romę. Kurde. A tutaj zobaczcie, ta Korsyka, Szycylia. Kuba gdzieś to jest? Jest Kuba. Cuba. Tylko tutaj nic nie można zrobić.
Kuba? Nie, no jak? W Europie?
No jest Kuba. Nie, nie, no znaczy no jest, zobacz, jest tutaj Kuba, bo tu Grecja przecież też jest normalnie. Dalej Turcja. Tu. Kurde, ale tutaj Afroneko też się nieźle buduje, powiem wam. O właśnie, fart, to jest dobrze.
Masz już jakiś cel?
Dobra.
Ja się tym zajmę.
Dobra, wiesz co, trzeba tutaj powoli zacząć przejmować różne ten. Ja wiesz co, udam się do Portugalii, stary. I'm going to Portuguese. Stary, nie będę cię atakował. Da się Ally Ping? Wziąłem Ally Ping. Wpisz Ally...
Znaczy, jeżeli chcesz, możesz sobie wziąć te.
Sojusz?
Nie tyle co sojusz, tylko Nie no, coś trzeba tu zacząć przejmować. Jakieś regiony.
Dobra, ja płynę do Portugalii, stary.
Na Tugasów? Dobra, spoko. Ja tu rozpracowuję, kurde, nie wiem, Francję chyba.
Tak. No, stary, wchodzisz przez pasmo górskie tutaj jest takie dosyć ten. Połowa ludzi z czatu, eksperci. Na drugiej karcie odpalona mapa świata. Lądowanie, stary, zrobię w Portugalii. Desant wodny.
Tak, panie.
Dobrze. <laughs> Dobrze, Nexos. Kurde, czy ty, Warship ci wskoczył, tak samo jak mi, nie?
No ale to dobrze, to niech on broni.
Czas ruszać!
A, tu jeszcze region dodatkowo sam generuje wojsko na tym placyku.
Pierdziele, kurwa! Wychodzę z tej gry.
Czemu?
No nie, nie. Co ty idziesz?
Wychodzę, kurwa, poddaję się.
Bronię Portugalii! Kurde, o nie, on ma taki income, ja pierdyle. On ma 24 income'u.
Tutaj trzeba podzielić to państwo Europy.
Nie, no się wkurwiłem, bo całą armę rozwaliłem.
Dobra, ja spierdylam. Powiem ci, że nie udało mi się desant, ale on tutaj broni tej Portugalii. God damn it. Fuck, ja nie można, nie dostanę się tutaj, wiesz?
Nie da się.
Nie. Jest masakra tutaj. To była rzeź portugalska! God damn it. O, nie wierzę. Trzeba będzie gdzie indziej rozpracować. Powiem ci, że on tutaj zaraz, zaraz ci wpadnie. Stary, patrz jaki ruch, stary, idą wszyscy z Hiszpanii. Stary, uważaj. Ewakuuj się, stary, lepiej. O nie, o nie. Tego Macioka to trzeba zaatakować wszyscy ze wszystkich frontów, wiecie? Bo on wygra to. Ale tutaj myślę, że Decukinia musi stawić mu opór. Może, ale Afroneko w niego wjeżdża.
No bo on chce podpisać pakt z tym zielonym. Także trzeba ich obu dojechać.
Serio?
No przecież pisali na tym, na czacie.
Serio?
No stary.
O nie, o nie, o to Easy mnie tutaj, kurde, znaczy ten, Boże, Nargi. A da się tutaj zrobić jakiś alians, kurde? Fajnie jakby dało się.
No, chyba na początku musisz ustawiać.
Nie, właśnie nie wiem, czy... Tak, musisz ustawić, że można, nie? To można by było w to pograć, ale właśnie na takie alianse czy coś takiego.
No, to fajnie, fajnie by było. Flamey, stary, pograłbyś tak?
Masz już jakiś cel?
Masz już jakiś cel? Dobra, powiem wam, że tutaj jest grubo ogólnie.
Suden i Diego tutaj atakuje. Powiem ci, że musielibyśmy zrobić tutaj dwufazowy atak.
A ja tu mam dobrą obronę, słuchaj.
Ale nie, wydaje mi się, że tutaj trochę trudno będzie ci się bronić.
Czego ci trzeba? W porządku.
No, odpieram ataki, ale
Ja już wiem.
Masz już jakiś cel?
widzę...
Czekam na twoje rozkazy. Potrzeba więcej złota. Gotów do strzału! Gotów do strzału! Gotów do strzału! Czego ci trzeba?
A czyli podczas walki, jeżeli rozwalisz komuś jednostkę w tym...
Tak, masz szansę przejąć, no chyba że jakaś inna jednostka jest w środku już tam.
Masz szansę.
Czyli najlepiej się bunkrować,
Czyli najlepiej trzymać na tym kółku, no.
jak się bronisz, nie?
Czas ruszać! W porządku. Masz już jakiś cel? Ja się tym zajmę.
Uważajcie, bo tu OSTR coś tu płynie. Chyba płynie do mnie. Ostry chyba do mnie płynął. O kurde.
Kurde, on przerzucił, wiesz, front do nas, a nikt go nie zaatakował od wschodu.
No właśnie to trzeba byłoby, kurde, pusznąć. A, tu na mnie chciał raid zrobić, kurde, OSTR. Chciał zrobić desant na mnie.
No, wiadomo.
Oto dziad jeden. Ja go dogonię moim warshipem, ja go zatopię. Ja go zatopię! Co za koleś. On gdzieś tutaj, co to jest? To jest Finlandia, tak? Gdzieś tutaj? Finland? Ja muszę bronić tutaj swojego królestwa. Mam strasznie mały income, kurde.
Niekiedy te incomy są strasznie zwalone. Typu... Wydaje mi się, że niektóre są po prostu mniej opłacalne niż inne.
Uważaj, Easy, znaczy Nargi, coś do ciebie będzie się tam dropowało chyba.
Rozkazuj.
Do mnie?
No. Tu masz statek, zobacz.
Widzę, no.
Masz statek tutaj.
Tak, panie. Za króla! Natychmiast. Gotów do strzału! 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 Jestem twoim strzelcem! Atakują nasze oddziały! Tak, panie.
Wasza miłość. Natychmiast.
No zaraz pójdzie. Atakujcie, jak ktoś może tego. Szary czy coś takiego. Cukinia.
Jaki burak.
<laughs>
Rozkazuj. Tak, panie. Atakują nasze oddziały. Naturalnie.
Coś płynie do góry.
Czego ci trzeba?
No, do ciebie dwa szybkie.
Czas ruszać!
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Rozkazuj. Przysięgam. Naturalnie. Atakują nasze oddziały!
No,
Jestem twoim strzelcem!
Aj. Trzymać się. Dobrze, dobrze.
W porządku.
Jak Suden będzie chciał mnie, kurde, puszować.
Ja się tym zajmę.
Tylko z której strony? Tutaj on chce. Dobra, tutaj się bawimy się tutaj, to się bawimy tutaj.
Jestem twoim strzelcem!
A, nie ma! Nie ma, będę bronił tutaj moich tutaj granic. Trzeba naustawiać tutaj tych na granicach.
Czego ci trzeba? Jestem twoim strzelcem!
O kurde, to czy jedna wielka wojna zaraz się zrobi.
<laughs> Już desant zaraz będzie.
Gdzie desant robisz?
Nie, nie, ja tylko mi.
<gasps> Desant do mnie idzie.
Atakują nasze oddziały!
Ale nie, on... Bo ja sobie strzelam do niego, wiesz, i on tak nie za bardzo chce ten, wyrzucić jednostki.
Weź obroń, weź mnie obroń, jakbyś mógł, stary. Jakbyś mnie obronił, to było genialnie.
Masz już jakiś cel?
Postawię tutaj, wiesz, na wybrzeżu jak coś. To...
Czas ruszać!
Przybyłem oczyścić tę krainę, przybyłem oczyścić tę krainę. Ktoś jest ranny? Co ci tego? Potrzebna jest moja pomoc? Słucham, przyjacielu.
Czego ci trzeba?
Ktoś jest ranny? Jestem twoim sługą. Potrzebna jest moja pomoc?
Aj, tu Ksudena musiałem trochę pokarać.
Ktoś jest ranny? Jak sobie życzysz? Jestem twoim sługą.
Aj, tu Ksuden ostro trzyma.
Ale tutaj mam clusterfuck.
Stary, u mnie też jest clusterfuck. Stary, powiem ci, jak tym statkiem byś musiał mnie tutaj, wiesz, obronić. Jak on tym wyląduje tutaj, to on trochę przejebane.
Tak jest.
No, ale tu niby coś mam tym borderem. Powiem ci, że tutaj z tym Ksudenem tutaj nieźle muszę toczyć walkę.
Przybyłem oczyścić tę krainę. Słucham, przyjacielu.
Dobra. Mam ci, że on chyba to na dwa baty będzie chciał mi tutaj zrobić.
Ktoś jest ranny?
Nie, ja tutaj już nie mam czym się bronić nawet, nie?
Ojejciu, trochę to...
Bo to za duży income chłop ma.
O kurde, ten Macioks.
Atakują nasze oddziały!
Ktoś jest ranny? Oczywiście.
Masz już jakiś cel?
No a teraz możemy zacząć jakąś normalną grę, nie? Gdzie będziemy wiedzieć w ogóle, o co tu chodzi. Bo ja sobie, wiesz, randomowo przejmowałem konkretne zamki.
No, stary.
A co, już skończyliście tamto?
No. No, moglibyśmy ten.
Nie, jeszcze nie, ale możemy kończyć, bo tutaj nic nie ma, nie?
Znaczy, już szczerze mówiąc.
My już jesteśmy totalnie zniszczeni.
No, to tutaj za dużo Macioks zrobił ten. Ale to było dobre, to było dobre.
I gdybym wiedział, że wiesz,